Jesteśmy kawałek przed samym szczytem.
No, tam jest nasz szczyt. Docelowo. Dobra, rozpoczynamy akcję. Sprzęt ma jechać. Nieważne jaka pogoda. Jadą świry! Maciula! <laughs> Pierwsza gleba. Proszę bardzo. Pierwszy orzeł. Co jest? Co to? Klamka! Dobra, niepotrzebne rzeczy musimy wyeliminować z pojazdu, no niestety. To przeszkadza czasami, no widzisz. Przebit leży. Co się dzieje? Co jest?
Ładnie mi to.
Chyba pojadę w chuj. Tutaj masz luźny. No. Co tam? A, Nie stawiajcie motorynki na koła, bo tablica wam odpadnie. Kurwy synie. Dobrze jest, kurwa, jedziemy. Na razie straty są takie, że tu nie mamy rączki. Tylko tyle z niej zostało. No i nie chcę odpalić. Po kraksie małej.
Ja jesteśmy przed...
Cała rampa w śniegu.
Jesteśmy kawałek przed samym szczytem.
No, tam jest nasz szczyt. Docelowo. Jest piasek, ładnie idzie. Petarda.